Polski sukces na światową skalę. Mierzymy wysoko, sięgamy po wygraną. Grupa Azoty.
Piotrek, ósme miejsce, najlepszy start sezonu. Jak tutaj oceniasz te zawody?
E, no bardzo fajnie, w końcu, w końcu dwa takie normalne, e, równe skoki takie, na jakie mnie stać i, no i w sumie ósme miejsce, także jestem zadowolony z tego, z tego miejsca, no i, no i z tych lotów w sumie, no nie były jakieś specjalnie, specjalnie długie, ale, ale bardzo fajne i przyjemne. <laughs>
Po tym drugim skoku nie skakałeś z radości jakoś.
No, po tym drugim tak ten, tam, znaczy byłem zadowolony, bo to był, myślę, lepszy trochę jak ten, jak ten pierwszy, ale, ale no tak chciało, chciałoby się tam jeszcze tak, tak trochę <laughs> odlecieć, ale, ale nie, ale ogólnie, ogólnie fajnie.
Czy bardzo trudne były warunki, czy narzekasz na pecha, jeśli chodzi o wiatr właśnie?
Nie, myślę, że nie, raczej, raczej warunki były równe, wszystkim równo wiało. No, można było trochę, że tam się uspo-, uspokajało w pewnych momentach, ale, ale raczej, raczej ja miałem takie średnie w sumie, bo super, super dobrych nie było, ale super złych też nie miałem, także, także nie mam co narzekać, było, było okej.
A czego zabrakło, żeby lecieć tak jak Severin Freund czy tam Pre- Prevc?
No, Prevc drugiej nie skoczył. <laughs> Czego zabrakło? Nie wiem, no myślę, że e, czego? Myślę, że tak e, skoki, skoki były dosyć, dosyć dobre. No tam w tym drugim no trochę właśnie na, na buli mi tak, e, tam właśnie miałem trochę przeciąg i tak właśnie mnie zdusiło i potem już nie było tej wysokości, ale, e, ale no, ale i tak no, ogólnie no nie wiem czego, czego na, zabrakło. No to taka e, skoki, skoki w sumie bardzo, bardzo fajne, ale no, no tam jeszcze do tego podium to jeszcze tam trochę, trochę brakuje, no. <laughs> Nie, nie ma się co oszukiwać.
Czy to dobrze, że serii próbnej nie było?
A w sumie, w sumie jedno, bo tak naprawdę, e, tak naprawdę przy takich warunkach no to też nie było jakiejś specjalnej frajdy e, z, z tego, z tego latania, chociaż, chociaż i tak fajnie było, ale, e, ale że nie było tej próbnej, no to, no to trudno, no to z czasem się skacze bez próbnej e, i nie ma, nie ma problemu, także, także to w sumie jedno, jedno.
A czujesz, że te, stabilizuje się już ta twoja forma i te skoki są równe?
Nie wiem, <laughs> skoki to zawsze jest zagadka tak naprawdę. E, raczej, raczej, raczej staram się robić e, cały czas, e, cały czas się koncentruję na, na tych swoich e, dobrych, żeby one były do, dobre skoki, <laughs> nie chyba iść na, na rozjadą, żeby były dobre skoki. E, myślę, że no pomału już to za, zaczyna być, zaczyna wyglądać, zaczyna być e, stabilniejsze niż to było na początku sezonu, chociaż, chociaż e, po Innsbrucku też tak, też tak mówiłem, a w Bischofshofen e, była lipa, także, także no e, na spokojnie, na spokojnie swoje trzeba robić i e, małymi krokami do przodu. I tak, i będzie. <laughs>
Liczysz, że jutro uda się polatać?
No liczę, że tak, że będzie trochę, nawet nie, żeby tam jakiś specjalny ciąg, ale wystarczyła, żeby była cisza, tak na, naprawdę. E, to już by było, to już by było dużo, dużo fajniej, dużo przyjemniej. E, i myślę, by się dało dużo, dużo dalej polatać, no bo tak naprawdę przy takich e, tylnym ciągu, no to no w sumie też nie mieli bardzo i tak e, możliwości podnieść tego rozbiegu, no bo e, z wyższa już się i tak nie dało iść, <laughs> także, także no może jakby tam mieli jeszcze trzy belki do góry, no to pewnie by podnieśli, a, a z, ale z kolei no jak, jak jest lepsze warunki, że, czy jest cisza, czy by było lekko pod nartę, no to na pewno by, by, byśmy szli trochę niżej i, i te skoki by były łatwiejsze i też przyjemniejsze, jak jest pod narty.
No to dzięki, Piotrek, powodzenia jutro.
No <laughs> dzięki, nie dzięki.